Najmilsi, sto lat tego Kościoła. Podczas naszych ludzkich spotkań, a niejednokrotnie także podczas rodzinnych składanych życzeń, życzymy sobie lat stu, widząc w tym życzeniu towarzyszące Boże błogosławieństwo. Błogosławieństwo, którym jest zdrowie, praca, wewnętrzna satysfakcja i wszystkie nadzieje. Życzymy sobie lat stu. W tej świątyni, drodzy, sto lat temu rozbrzmiało po raz pierwszy Słowo Boże. Została odczytana Ewangelia, a lud wówczas zgromadzony wyrażał Panu Bogu dziękczynienie.
Zebrani tu wierni, ewangelicy, związani z Ewangelią, z rozważaniem Bożego Słowa, cieszyli się tą świątynią, tak jak my dzisiaj cieszymy się nią jednakowo. Cieszyli się najmilsi piękną architekturą tego kościoła. Jak my dzisiaj możemy oglądać to piękno, styl, wnętrze tego kościoła. I modlili się do Boga Wszechmogącego, aby zawsze ten kościół był wypełniony wiernymi, aby słuchał słów Bożych i aby z tego miejsca odchodząc zabierał moc wewnętrzną i Boże błogosławieństwo. I tak trwało pięćdziesiąt lat. Rozbrzmiewało tu Słowo Boże, czytana Ewangelia, bo ewangelicy w kościołach swoich najwyżej umieszczają Ewangelię, Słowo Boże, Słowo życia. To, co my dziś, zachęceni przez Sobór Watykański drugi, nazywamy nabożeństwem Bożego Słowa, rozważaniem, proklamowaniem Bożego Słowa. Najmilsi, i przyszedł rok czterdziesty piąty. Rok trudny. Jak dla Abrahama trzeba było opuścić miejsce, ojczyste strony, rodzinny dom i kościół, piękny kościół, i odejść nie, nie, niejednokrotnie w nieznane, aby rozpocząć nowe życie. Myślimy o tych wszystkich, którzy opuszczali ze łzami, z bólem to święte miejsce i dom rodzinny. Mówimy to również dlatego, najmilsi, drodzy bracia, że jak tu jesteście wszyscy, przyszliście katolicy w to miejsce, również opuszczając swoje rodzinne strony, ze łzami, z bólem, z nadzieją jednak na budowanie czegoś, co czeka, czegoś nowego. Któż z nas nie zna rozłąki z domem rodzinnym? Któż z nas nie zna łez matki? Któż z nas nie zna pożegnania się z kościołem rodzinnym, kościołem chrztu, kościołem pierwszej Komunii Świętej?
Dlatego potrafili zrozumieć wszystkich innych, którzy tak samo jak my przeżywali rozłąkę. Ten Kościół upiększamy. Jest to poczucie chrześcijańskie. Jest to także poczucie katolickiej wdzięczności nas wszystkich względem tych, którzy przeszli przez tę ziemię i pozostawili nam dobro, piękno w formie tego Kościoła. Siostry i bracia, pięćdziesiąt lat katolickiej społeczności, pięćdziesiąt lat sprawowanej Najświętszej Ofiary Mszy Świętej, pięćdziesiąt lat także dziękczynienia za posługę kapłańską sakramentalną w tej świątyni, przy ołtarzu, ambonie, w konfesjonale, w każdym oddziaływaniu duszpasterskim. Mamy dzisiaj to wszystko przed oczyma i w to, w tę rocznicę setną Bogu za wszystko dziękujemy. Najmilsi, nasz Ojciec Święty tygodni kilka temu napisał nowe orędzie do Kościoła, zatytułowane słowami wyjętymi z Ewangelii, z ust Zbawiciela. Ut unum sint. Modlił się Jezus, abyśmy byli jedno. Chciałbym w tej bardzo uroczystej chwili, kiedy jesteśmy tutaj razem, goście nasi, związani z tą ziemią rodzinną, z domem, z Kościołem, którzy przynoszą cały dorobek swojego życia dzisiaj do tej świątyni na dziękczynienie. Razem z nimi my również, katolicy, chcielibyśmy powtórzyć tu, w tej świątyni, jubilatce modlitwę Zbawiciela powtarzaną przez Jana Pawła drugiego. Abyśmy byli jedno, bo jeden jest Bóg, jedna wiara i jeden chrzest. Tak jak w jedno imię wszyscy oczekujemy w nadziei na zbawienie. Najmilsi, niech ta modlitwa dzisiaj, modlitwa serc, wnętrz, które Bóg w tej chwili widzi, będzie wielką modlitwą, aby nastała jedna owczarnia i jeden pasterz. Amen.
Ich möchte nur, <clears throat> ich möchte nur zu, zu einem Kurzbericht machen und bitte um, um eine Verzeihung, wenn ich eine Fehler mache. Vor hundert Jahren diese Kirche gebaut wurde, können wir unsere Jubiläumfeier mit Gottes Gnade feiern. Verschiedenen alle unsere Wege wie die Weg von Abraham. Er hat die Aufgabe erhalten, das Gottes Wort weiter zu predigen und allen Gläubigen die Wahrheit weiterzugeben. Der Glaube an einen Gott ist für alle Menschen, derselbe Weg für alle Gläubigen. Heute können wir besichtigen nach fünfzig Jahren unsere alte Kirche und freuen uns alle, dass sie so gut erhalten gegangen sind. Und heute bei diesem Jubiläum in dieser Kirche sein Gebet vor Gott segen konnten und danken für alles Gute. Wir erinnern uns an alle unsere Toten, die hier getauft und geheiratet haben. Wir danken für alte, alle, die sich hier geholfen haben. Und wir müssen beten, dass hier auf der Erde eine Hirte und eine Kirche müssen sein.
Obchodząc rocznicę dnia, w którym Bóg wziął w szczególne posiadanie tę świątynię, z ufnością skierujmy do Niego nasze prośby.
Módlmy się za wszystkich członków Kościoła katolickiego, aby stali się żywymi kamieniami w wiekuistej świątyni w niebie. Ciebie prosimy. Módlmy się za architektów i artystów, aby przez swoje dzieła.
Za to, że dałeś nam Ciebie. Tobie.
Za to, że jesteś z nami.
Bóg, Pan nieba i ziemi, z który zgromadził was dzisiaj na rocznicę poświęcenia tego Kościoła, niech wam hojnie udzieli swego błogosławieństwa. Bóg, który chce zjednoczyć w swoim Synu wszystkie rozproszone dzieci, niech was uczyni swoją świątynią i mieszkaniem Ducha Świętego, abyście mogli osiągnąć wieczne szczęście z wszystkimi świętymi.
Amen.
Als Predigttext und als Text der Besinnung Worte des Apostel Paulus an die Römer im zwölften Kapitel, Vers neun und die folgenden. Vergeben, wie uns vergeben ist, und miteinander Ungerechtigkeit überwinden im Kleinen und Großen. Wir bitten dich für die Opfer der Gewalt und des Terrors, für alle, die leiden. Herr unser Gott, an diesem Tage gedenken wir der Opfer des Krieges, der ungezählten Toten, Verschleppten, Vermissten, Gefolterten, Ermordeten. Wir rufen zu dir. Du hast uns und allen Menschen Frieden verheißen, gib uns deinen Geist, dass wir deiner Verheißung trauen, unsere Kinder zum Frieden erziehen, selbst im Frieden leben lernen und anderen zum Frieden verhelfen. Wir bitten dich für die Regierenden bei uns und in aller Welt. Wir bitten dich um Frieden zwischen den Völkern und Staaten, Rassen und Volksgruppen. Wir beten darum, dass niemand Gewalt und Drohung mit Gewalt gebraucht, um seine Ziele durchzusetzen. Wir beten für die Politiker, unsere und aller Regierungen der Welt, für die leitenden Männer in den Parteien und Gewerkschaften, Verbänden und Betrieben und Verwaltungen, für die Redakteure der Presse und des Funks und Fernsehens, dass sie das Recht aller Menschen auf Frieden und Gerechtigkeit fördern. Wir rufen zu dir. Du hast uns deine Schöpfung anvertraut. Gib uns deinen Geist, dass wir bewahren, was du geschaffen hast. Sorgfältig umgehen mit allem, was wir zum Leben brauchen, und fremden wie eigenem Leichtsinn widerstehen. Wir bitten dich für alle, die besonders verantwortlich sind in Wissenschaft und Technik, in Wirtschaft und Politik. Wir rufen zu dir.
Wir
Uns doch am, am Sonntag getroffen.
Ja, ja,
gut, gut, gut.
Wir sind zufrieden.
Ja, ja. Sehr schön. Ne?
Das wir am Sonntag.
Ja, war das ja, da war es nicht so schön. Wir waren ja, war, war Gottesdienst, ja? In der Kirche. Ach, jetzt hätte ich ja noch mal fotografieren können, aber...
Ja, ja.
In welcher Kirche denn? Am Wiesenplatz?
Ja, das war ich in der Kirche
Da ist ja noch am Wiesenplatz die Kirche. Das ist eine evangelische Kirche. Ja, die große ist ja katholisch. Auch?
Ich mal, aber ich bin ja hier nicht.
Już daję.
Daję.
Ja.
Und das Ich habe Ladbeck im Ruhrgebiet, die heißen Gorski. Verwandt, die stammen aus Westpreußen.
Wir sind vor zwei Jahren hier gewesen. Ja, ja, ja.
Ja, wir wollen ja auch ein bisschen, ein bisschen das Volk ein bisschen singen lassen, nachdem es nur Zuhörer war.
Ja. Ja. So, und ich weiß nicht genau, aber einige Leute haben mir die Anschrift.